O, rzut po rybę. W tym dołeczku, no. Patrz, kurde, mówiłem! <laughs> Patrz, ściągnął mi. Ajajaj.
Faktycznie masz ten magnes bardzo mocny. To samo.
Siema, witajcie. W Polsce sezon pstrągowy się już skończył. U nas jest e, zupełnie w innym czasie, bo zaczyna się dopiero od kwietnia, ale mamy czas do połowy października, więc jestem dzisiaj z Damianem, e, który właściwie w nocy przyjechał z urlopu, ale na, namówiłem go na, żyb, na rybki.
Witam.
E, jesteśmy na mega miejscu, zresztą mam nadzieję, że połowimy e, dobrych, grubych pstrągów. Jak tu byłem ostatnim razem, mieliśmy strasznego pecha, właściwie ja, bo utopiłem swój telefon, e, nowego iPhone'a czternaście popłynął, no dobrze, że miałem wszystko zachowane w chmurze, e, bo tak bym stracił chyba cztery tysiące zdjęć. A rzeczka jest bardzo malownicza. Będziemy łowić na każdego rodzaju robaczki, libry, e, tanty, może jakieś woblerki, zobaczymy, co się będzie działo. Ale już nie, nie przedłużam, bierzemy się do łowienia, e, no i miłego oglądania. iPhone, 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 iPhone. Wow!
Tutaj?
Widziałeś ty to? Chłopie! Tu stoi, widzę go. W pierwszym rzucie, stary, w pierwszym rzucie. Mhm.
Jest. Ło!
Kotek! <laughs> Kurde, mi się podbierak zaczepił.
Ale piękny.
Chcesz to? Do podbieraka?
Może w rękę go wezmę.
No.
Ładne, co?
Piękny.
Na librę nic, a wobek i, i jest. No już, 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 już tyle, przyjacielu. Zobaczcie. Jaki tłuścioch.
Jeszcze kolory, nie?
Piękna ryba, no.
Przy, przy takim
Dobrze się zaczepił, bo przez nos.
przynajmniej się nie uszkodzi, nie?
Tak, już jest ok. Jak mi nie wyskoczy, jeszcze raz wam go zaprezentuję. Zobaczcie. Koło czterdziestki, co?
Mm?
No, musiałbym go tak delikatnie zmierzyć.
A, dojdzie, dojdzie.
Nie, może, może, może nie całe czterdzieści, ale, ale ładne. Zmykaj. Ach.
I pomiędzy nogi.
Pomiędzy nogi? Ale tu malutki. Malutki na liberkę. No już. Już. Też przez nosek się wbił elegancko. Pięknie.
Widać co?
Hmm. Tu coś jest białego. Ale to chyba raczej nie telefon. Ty, kurwa, telefon. Słowo daję, telefon jest.
Dawaj tę wędkę. Daj, daj ten pod kamizelkę.
Wiesz co? Ja kamizelkę wezmę. Ja dam wędkę tam na... Nie, ty masz wędkę. Ty jest kurwa telefon, nie wierzę ty.
Co? Uważaj, bo tam jest ten. Ja wezmę też swój podbierak. Też kamizelkę ściągnę. W razie w jakbyś go potrzebował, aby nią płynąć.
Ale jajo. Ile to było temu?
No, <laughs> miesiąc.
Gdzie to było?
Weź sobie ten. Ro, ro, rozstrzegaj go, nie?
Tak, tylko że ja go... O, chyba tutaj. Kurwa, nie wiem, gdzie on był, stary.
Powolutku, powolutku.
Widzę.
Widzisz?
Mhm. Czekaj, bo tu jest, on jest pod zielskiem, wiesz?
Kurwa zimno. I co? Ja mam podbierak jak coś zaraz za twoim.
Czekaj, czekaj. Dobra, widzę go.
A, też, też mi się mignął. Chyba masz, nie?
Mam. Stary, nie wierzę, no. Zobaczcie na to. Tele... Po miesiąc czasu. Miesiąc czasu telefon.
Musisz go wysuszyć teraz.
Muszę go wysuszyć i...
Ładnie. Może odpali.
Mie- miesiąc czasu.
Może odpali.
Miesiąc czasu, kurde. Wtedy jak byliśmy z Damianem, jak go zgubiłem, tutaj była woda po deszczu, nie było nic widać. Totalnie nic nie było widać. A teraz zobaczcie, jest telefon.
Wiem, nie popłynie. Ciężko będzie.
Teraz go mogę opłukać troszkę.
Tak, tylko go nie włączaj.
<laughs> Nie no, co ty.
Mordzie.
Wiesz, ja go dam do tego, do ryżu.
No.
Do ryżu wezmę go ten.
A, kurde, przecież kamizelki nie ma.
<laughs> Ja pierdzielę, znalazłem telefon. Nie wierzę, kurde. Byle działo. Byle działo. Ty daj na to myszkę?
Tak.
Wow. Oj, ładna ryba będzie. Oho, ja Damiana muszę pomóc mu. Ale grubas.
Nie.
Aleś mnie ochlapał.
Sorry.
Myślałem, że będzie większy. Ale zobaczcie, na co Damian złowił.
No.
Na muchę, e, która jest myszką.
<laughs> Myszka.
<laughs> Myszka, zobaczcie.
Zobaczcie, myszkę.
Ale kolorki ma mega. Dasz sobie radę? Fajny, też, też po czterdzieści.
Ale ładny. No. Ładny, ładny.
Poczekaj, już muszę się ogarnąć, przyjacielu, bo... Jakiś złoty, no przepiękna ryba. O!
Ale uderzy.
Ja pierdzielę, jaka ryba.
I znowu, panie.
Znowu, znowu muszka. Muszka, myszka.
<laughs> Muszko myszka.
Ale...
Ale ładne kolory. Pa jaka żółta.
Mhm. No, nabity jak nie wiem co. Jak pudzian.
Piękna.
Dobra, proszę cię bardzo. Tak się podbiera.
Ale, ale uderzenie.
Tak się podbiera, panie. <laughs> Zobaczcie. Przepiękny. Na pewno ponad czterdzieści czterdzieści pięć mi się wydaje, spokojnie ma. Masz na swoją miareczkę?
No. Mam.
No to dawaj go zmierzymy. Z ciekawości. Jakby ktoś miał mówić, że oszukujemy, nie? <laughs>
No.
Ile ma? czterdzieści cztery.
No.
Jeszcze tak leży, mi się wydaje, że na macie byłby czterdzieści pięć by miał pewnie.
No, cztery, pięć. A tu jest zgięta.
Mhm.
Ale piękna. Jeszcze raz.
Mhm. Samica.
No, idziesz. Patrz. Nie chcę iść.
Musi się...
O, poszła.
O.
Jest?
Jest, ale mały. Maluszek. Jest.
O, ładny.
Nie, co ty. Malutki, taki sam jak ten przed chwilą.
O, mały.
No, odpiął się.
Faktycznie masz ten magnes bardzo mocny. To samo. Co mu tam.
Czekaj, czekaj, bo mi wędeczka troszkę za długo, muszę puścić, wiesz?
Stoi. Weź. Masz?
Dobra.
Znowu miałem rybkę ładnie wypuścić. Było pozowanie.
O, o, jednak się udało.
Już drugi raz się tak udało. Do podbieraka. Zobaczcie, na pewno ponad czterdzieści. Już powinien być ok. Już chyba doszedł do siebie. A jak? Tygrys normalnie.
I poszli.
Przepiękny.
O, proszę. O, o, mówiłem?
Jest niezły.
Szalony, ale też mały.
Ale jakie ma czerwone kropeczki. Zobacz.
O, pięknie.
No zobaczcie, przepiękne. Ja nie wiem, czy to widać, jakie ma te ko- ko- kropeczki czerwone. No przepiękne. No zmykaj. Jest. Jest ładny. Ładny.
Kurde, nie ta strona.
Już ci łapię podbierak, bo zaraz się wywalisz. Ale grubas.
Jaki, jaki złociutki.
Ale jaki żółty. I na co salmo fryski?
Kurde, zakładałem i... <laughs>
Ale ryba. No zobaczcie. czterdzieści kilka centymetrów i chce już uciec.
Ale piękne kolory.
Piękny jest. Wrzucasz do do przodu? To, no to idź, a ja sobie tam spuszczę wopka, bo mam wopka, to on może wiesz spłynąć. Ja go tam gdzieś przytrzymam. O kurde, będzie duży. Będzie duży.
Tak myślałem, że jak wiesz, przytrzymam tam w tym głębokim, to uderzy, ale piękne. I znowu całkiem inne.
No.
No, ubarwienie mają po prostu przepiękne.
Ładny, ładny. Krzywek.
Przepiękne. Przepiękne. Znowu inne kolorki. E, jakoś go tu w podbieraczku najlepiej opuszczę.
Dobra, masz tutaj.
Aha.
Poszli.
O! Chyba miałem puknięcie. Wopka. Jestem... O, odprowadził. Ale nie był duży. Jestem ciekaw, czy tu są brzany w ogóle. Niby taka kamienista ta woda, nie?
Mm. I by się fajnie tutaj łapało te brzany.
Tak. O! Jest!
Ładnie.
Kurde. Chłopiec.
Jeszcze się wypięła.
Ten bandzior. Ten bandzior to jest bandzior.
Jest od razu ten. Od tego.
Zobaczcie. A zmierzymy go?
Możemy zmierzyć.
No to dawaj go tu. Na pewno ma ponad czterdzieści pięć, co? czterdzieści dziewięć? Dobrze widzę?
czterdzieści dziewięć. pięćdziesiąt nawet. Prawie.
pięćdziesiąt?
Czekaj. Tutaj jest dłuższy. Nie, czterdzieści dziewięć.
Mimo wszystko, największy dzisiaj.
No.
Przepiękny. Już go wypuszczamy. Niech sobie odpocznie troszkę w podbieraczku.
To będzie ładne. To będzie ładne. Jest tak koło morza.
Dobra, wchodzimy. Obrzucamy jeszcze te dwa miejsca, wyjdziemy, zobaczymy tylko z drugiej strony drzewa i wracamy. Gra?
O.
Super. Dobra, znowu będę leżał mordą w wodzie.
Tylko nie na słupach.
O, kurwa! Nie wierzę, no. O, ja pierdzielę.
Sam sobie wykrakał.
Wykrakałem sobie, wykrakałem, chłopie, teraz mam wszystko mokre już. O ja pierdzielę. My powoli już się zawijamy. E, wędkowaliśmy jakieś pięć i pół, sześć godzin, tak. E, no i co? Nie mogę uwierzyć, że znalazłem ten telefon.
No, na całe szczęście.
To ponad miesiąc minął, ponad miesiąc. E, no ale czy będzie działał? Wątpię. Na pewno będę go suszył. E, jak będziecie obserwować e, stronę Perch Hooligans na Facebooku. Jeśli zadziała, to napiszę tam, zrobię posta a, z rybkami w ogóle i z tym telefonem. E, napiszę, co będzie. No mam nadzieję, że się podobało. Ja się wykąpałem. Chyba moja ostatnia kąpiel w rzece w tym roku. E, trzymajcie się. E, widzimy się następnym razem. Na razie, hej.
No.
Słuchajcie, ja się dogrywam. E, dwa dni minęło, wysuszyłem telefon. E, był w pojemniku z ryżem. E, później jeszcze zostawiłem go na słońcu i działa bez zarzutu. Wszystko działa, głośnik działa, mikrofon działa, e, wszystko tak jak trzeba. I tyle. Naprawdę jestem zadowolony, bo e, dostałem mocno po kieszeni, a teraz mam dwa telefony, ale tego przynajmniej mogę sprzedać. Także wszystko się to dobrze skończyło. E, mam nadzieję, że się odcinek podobał. Pozdro.